Cześć Leonku, tata mówi, tata jest na lotnisku i teraz będziemy kręcili film o lotnisku i o samolotach. Lotnisko to jest takie miejsce, gdzie startują i lądują samoloty. Tak jak na dworcu, przyjeżdżają pociągi i odjeżdżają pociągi, albo na dworcu autobusowym. Tam przyjeżdżają autobusy i odjeżdżają autobusy. Tutaj jest dużo samolotów, zaraz Ci pokażę. Uwaga, zobacz. Tutaj powoli toczy się już samolot na pas startowy. Jeden i drugi. Zobacz, na razie jedzie. Patrz, rusza się. Zobacz, jedzie powolutku. Będzie się rozpędzał. Ten musi jeszcze trochę poczekać. Tamten jedzie na pas startowy, żeby móc się rozpędzić. Samolot potrzebuje dużo miejsca, żeby nabrać odpowiedniej prędkości i polecieć. Tutaj mają skrzydła, pod skrzydłami są silniki. Robimy zbliżenie. Tutaj z lewej strony jest silnik i z prawej strony jest silnik. Tamten już pojechał. Zobacz, odjeżdża. A ten tutaj zaraz będzie skręcał. Patrzy teraz, rozgląda się pilot, czy nie ma żadnego samolotu z lewej ani z prawej, czy można skręcać. I skręca. Proszę bardzo. Kołuje. Widzisz, tak zakręcił, powolutku teraz jedzie. Proszę. Kołuje na pasie startowym. A my teraz będziemy czekali na inny samolot, który będzie startował. Uwaga, tam z tyłu, zaraz będzie widać. Patrz, samolot leci już. Patrz, jak jest coraz wyżej. Leci już w powietrzu. Leci, leci wysoko. Patrz, jak jest już wysoko. Teraz dajemy zbliżenie. Uwaga. I poleciał. Cześć Leonku, tata mówi. Tata jest przed swoim samolotem. Proszę bardzo, to jest samolot. To są te schody ruchome, o których ci mówiłem. Tutaj wszyscy wsiadają do samolotu. Zobacz. Tam do środka. A tutaj zobacz. Jest, są drugie schody. Kolejka się ustawia. A to jest silnik. Zobacz, jaki jest olbrzymi. Zobacz. Uwaga. Tutaj są skrzydła. A tutaj patrz. To jest silnik samolotowy. Kręci się, zobacz. On jest podwieszony pod skrzydłami. A tu jest samolot. I tam są okienka. I tam tata zaraz będzie wchodził. Do zobaczenia w środku. Zobacz, Leonku, samolot rusza.
Na pasie startowym, coraz szybciej. Zaraz będzie startował. Uwaga, zobacz, jedzie coraz szybciej. Zobacz. Coraz szybciej jedzie. Słyszysz, jak silniki huczą? Zobacz. Jedzie i jest w powietrzu. I leci. Zaraz tata tak będzie leciał. Tu jest drugi samolot, który czeka, a ten, zobacz, leci prosto w zachód słońca. I poleciał. Teraz tata wsiada tutaj do samolotu. Tu już następny kołuje. Czeka teraz na start, a tam z tyłu jest jeszcze jeden. Tata wsiada do samolotu. Do zobaczenia.
Cześć Leonku, tata dzwoni. Tak wygląda samolot w środku. Tutaj są siedzenia, tak jak w autobusie. Zobacz, taki samolot jest długi. Widzisz? Tutaj tata trochę nas zbliży. Wszyscy już wyszli. Tata też wychodzi, a teraz idziemy do kokpitu, tam gdzie siedzą panowie. Tu jest jeden pan pilot, zobacz. Tu jest drugi pan pilot. Tutaj można wyglądać. Tam już jest lotnisko, wylądowaliśmy. A tutaj są przyrządy, tutaj są stery, a tutaj zobacz, jest wolant. Tak on wygląda. Tu jest jeden drążek, tak jak joystick wygląda, a tutaj pan ma drugi.
Cześć Leon. Tata wyszedł z samolotu. Bardzo tu jest głośno. Tutaj jest nasz samolot. Tutaj byliśmy przed chwilą w kabinie pilota. Tutaj jest, zobacz, więcej samolotów. Tata już przyleciał. Tutaj są panowie. A teraz wchodzimy.